Witam serdecznie wszystkich z zapalonych czołgistów. Chciałbym bardzo podziękować Wam za wszystkie rady, które napisaliście pod filmikiem, jaki TeamSpeak trzy radzicie, radzicie kupić. Naprawdę sporo się rzeczy dowiedziałem, o których nie wiedziałem. W tej chwili chyba jestem o tysiąc procent mądrzejszy, jeżeli chodzi o komunikatory dźwiękowe oraz serwery V P S, zakładanie TeamSpeaków, licencje i tak dalej. Przypominam, żeby stworzyć na przykład na własnym serwerze V P S własny TeamSpeak do trzydziestu dwóch slotów, jest to bez licencji, później należy tą licencję zdobyć, a to nie jest takie bardzo proste. No i powiedzieliście też, jakie programy są fajne. Dziękuję za to, że zaproponowaliście mi również możliwość założenia TeamSpeak, TeamSpeaka dla moich klanów, więc naprawdę bardzo jestem wszystkim wdzięczny. Ale w tym filmiku chciałbym w kilku słowach powiedzieć o programie RaidCall, o którym właśnie była mowa w komentarzach pod tym filmikiem. Chciałbym, chciałem właśnie sprawdzić, co to jest za program, ponieważ jest to program darmowy dla graczy w zasadzie, ale nie tylko, dla, można słuchać muzyki, różne rzeczy i tak dalej. Więc postanowiłem zobaczyć, co to jest za program. Dam Wam linka w opisie do strony do tego programu. Musimy się zarejestrować. Oczywiście rejestracja na tej stronie jest bardzo prościutka. Tutaj tego nie trzeba wpisywać. No i tworzymy własne konto oraz ściągamy programik RaidCall, który waży chyba dwa i pół megabajta. No i jak już mamy RaidCalla na... Aha, jeszcze jak widzicie, TeamSpeak klanowy zaczął działać znowu, więc jak na razie jest ok. Ale jeżeli właśnie chcemy sobie stworzyć własną gru-, grupę na RaidCallu, logujemy się tak, jak się zarejestrowaliśmy. No i tu mamy taką ikonkę Create My Group. Ja już niestety nie mogę <laughs> stworzyć grupy, ponieważ stworzyłem już trzy grupy, tak sobie testując ten program, ale po prostu klikamy Game, wybieramy różne gry i dajemy nazwę, jaką chcemy, tylko taka, żeby była niepowtarzalna i od razu dajemy stwórz grupę i od razu ta grupa jest stworzona, jest I D grupy pokazane i tak dalej. Ja pokażę, na przykład sobie zrobiłem grupę Gramy z Fają, być może to kiedyś wykorzystam dla widzów i na przykład razem sobie na RaidCallu pociupiemy. No i na początku grupa wygląda w ten sposób, że jest tylko kanał Lounge i możemy tworzyć sobie kanały tak samo jak na TeamSpeaku, bez żadnego problemu. Na przykład myk w ten sposób i już mamy następny kanał stworzony. I teraz y, tworzymy na przykład subchan-, y, subkanały, y, podkanały i też od razu są one stworzone. Y, możemy tu kanałów tworzyć bardzo dużo, chyba nawet nieograniczoną ilość.
Następnie, żeby ktoś doszedł do naszej grupy w, w tym programie, tu mamy to I D, kopiujemy i ktoś, kto będzie chciał nas znaleźć, po prostu odpalając tą grę, tutaj wkleja to I D i od razu zostanie wyszukane, wyszukana ta grupa, no i wchodzimy do tej grupy. Jeżeli chodzi o opcję tego programu, ja jeszcze nie, nie wiem wszystkiego na temat tego programu. Tutaj na tej ikonce mamy główne ustawienia. Jak widać, są one dosyć podobne do ustawień na TeamSpeaku. Możemy sobie na przykład ustawić Push to Talk albo Free Talk Mode. No i inne, inne ustawienia właśnie tu można zrealizować. Tego nie rozumiem, co to jest Music Mode, ale to może kiedyś zrozumiem. Wyciszenie mikrofonu, wyciszenie głośników, podstawowe rzeczy. I damy na to, że właśnie gracz, który chce z nami grać na tej grupie, połączy się i będzie czekał na tym głównym kanale, to musi kliknąć właśnie na tego chłopka z kluczem Member Management i wtedy administratorzy, moderatorzy tej grupy, tu zacznie im migać się ten chłopek, migać ten chłopek prawym przyciskiem myszy i, i dajemy akceptuj na, dane, na daną osobę. I później już oczywiście każda osoba może po, po kanałach się przemieszczać, tak samo jak na TeamSpeaku. Jeżeli na przykład gramy Clan Wars i na przykład na kanale jest trzydzieści osób i jest za, za wielki harmider, wtedy tu jest taka opcja Free Mode, Admin Mode albo yy, coś tam mode. <laughs> Dajemy Admin Mode i wtedy yy, tylko... A czemu ja to wyciszyłem? Nie. Raz, raz. A, dobra. I wtedy y, tylko y, mogą mówić moderatorzy y, tego kanału i tego, tej grupy. Y, tak naprawdę tu opcji na pewno jest o wiele więcej. Y, na przykład ta koszulka to jest y, możliwość zmiany wyglądu naszej, naszego okna. Możemy dać też oczywiście jakieś zdjęcie wybrane z pulpitu bez żadnego problemu i wtedy wygląda inaczej już to okno. No i chcemy na przykład szybciutko przejść do innej grupy. Tu mamy właśnie zakładkę grupy i jest stworzona grupa na przykład Who is Next, W I N jeden, W I N dwa, W I N trzy. Jak widać, nawet tu mam z hasłem sesję nagraniową i tutaj potworzone już są, jest pełno kanałów i zawsze, jeżeli coś się nam zepsuje, będzie można wejść tutaj i pograć prawie tak samo jak na TeamSpeaku.
Co jeszcze bym mógł powiedzieć na temat tego programu? Aha, yy, słuchajcie, jeżeli chodzi o pingi w grze, tak naprawdę zauważyłem, że będąc yy, na tym programie, te pingi w ogóle mi nie wzrosły, a wręcz można powiedzieć są mniejsze niż na TeamSpeaku. Może się mylę, yy, ale yy, naprawdę mm, myślę, że warto polecić ten program dla tych klanów, dla tych grup graczy, którzy chcą mieć coś własnego, nie chcą siedzieć gdzieś na publikach. Myślę, że właśnie RaidCall jest godny polecenia. Chyba że coś źle powiedziałem, to proszę o poprawkę w komentarzach. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się na razie.